Był sobie kiedyś taki Kazimierz Wybranowski i napisał powieść W połowie drogi. W tej powieści, która jest aktualna również dziś, wskazał, że Polska, która odzyskała niepodległość, ma do dyspozycji policję, ma do dyspozycji sądy, ma do dyspozycji więzienia. I one są w stanie nas bronić przed taką oczywistą niegodziwością, przed bandytami, przed złodziejami. Ale oprócz tego jest coś takiego jak zdrada tak subtelna, że szkodzi narodowi w dłuższej perspektywie. I żaden prokurator, żaden sąd tego nie powstrzyma. Powstrzymać to może tylko świadomy naród. I to jest fragment powieści pod tytułem W połowie drogi Kazimierza Wybranowskiego. Ale Kazimierz Wybranowski to tylko pseudonim. Tak naprawdę ten autor nazywał się Roman Dmowski i dzisiaj obchodzimy rocznicę jego urodzin. Pamiętajmy o człowieku, który pokazał, że nie trzeba mieć władzy, żeby pozyskać dla Polski Górny Śląsk, Wielkopolskę czy Pomorze. Że nie trzeba mieć wielkich środków, żeby pojechać do Japonii i zanim ona stała się mocarstwem, już z nimi negocjować ewentualny sojusz przeciwko Rosji. Wielka szkoda, że do tego nie doszło. Wielka szkoda, że to Roman Dmowski nie rządził Polską, bo wtedy na pewno żadnej wojny byśmy nie przegrali i tyle ludzi by nie zginęło. Mimo że nie miał tej władzy, nie wygrał tej rywalizacji, nie poddawał się. Wręcz pisał pod pseudonimem, żeby nie było kojarzone z nim. To jest prawdziwy patriota. Mąż stanu, wielki dyplomata. Człowiek wykształcony wszechstronnie, bo był też botanikiem. I niech on będzie dla nas wzorem. Zauważcie, że on nie był tylko myślicielem. On był również politykiem aktywnym. Współzałożył partię polityczną, Narodową Demokrację i aktywnie działał w polityce. Jak wielu dzisiaj mamy ludzi mądrych, rozsądnych, którzy od polityki uciekają, którzy polityką się brzydzą. A kto na tym cierpi? No my wszyscy cierpimy przecież. A no, kto na tym korzysta? A korzystają takie cwaniaki, które się teraz dochapały na K P O.